Na scenie Karkonoszy toczy się pojedynek między starą a nową historią.
No i co? Przegrałaś? Ale to było do przewidzenia, ta twoja butność i rozpasanie. To musiało się tak skończyć. Poza tym chyba czas najwyższy przejść na emeryturę, nieprawdaż?
Ty niczego nie rozumiesz.
Ciebie to powinno się całkowicie wymazać ze wszystkich ksiąg, na zawsze.
Wiesz, było już tak kiedyś. Próbowali mi kneblować usta, zamknąć mnie. Ale sami wpadli w otchłań zaciemnienia. Ja niczego nie musiałam robić.
Gówno prawda!
I ten dziadyga <laughs> z maczugą w łapie ma symbolizować sympatycznego ducha Karkonoszy, a wyrwać mu ją i lać go po łbie, aż się zatłucze na amen to regionalne dziadostwo i spalić to wszystko, spalić wszystkie bohomazy, pamiątki i rzeźby z jego podobizną, żeby oko kulturalnego turysty już tego nie zobaczyło. I pokażemy naszą prawdę, całą prawdę.
Jedyną i słuszną prawdę, którą jest dyktatura. To ona jest tutaj duchem tych gór, tej kotliny. Tutaj zbudujemy fabryki, huty, kopalnie. Lud tego potrzebuje. Damy im pracę, mieszkanie, dobrobyt i pokój. A kto rękę podniesie, temu mu ją odrąbiemy.
Przemijanie. Stara historia ustąpiła nowej, a i ta szybko przeminęła. Potem przyszła kolejna, chciała być lepsza od poprzednich. Nie udało się. A piasek w klepsydrze przesypuje się. Ziarnko po ziarnku. Warto było? Naprawdę było warto? Jak jesteście tak krótko na tej planecie. No ale jesteście beznadziejni. Ale wy to macie we krwi. Na szczęście DNA Karkonoszy jest niezmienne. Chcecie jeszcze zagrać?